Już od małego zawsze było mnie wszędzie pełno, zawsze gdzieś biegałam za piłką po podwórku i jak nadarzyła się okazja, to przyszłam na trening siatkówki i po prostu mi się to spodobało i już zostało tak, że trenuję siatkówkę od 7 lat. Mam na imię Klaudia, mam 18 lat i moją pasją jest sport, a w szczególności siatkówka. Gram na pozycji środkowej i chyba od zawsze gram na tej pozycji. Moim obowiązkiem na boisku jest przede wszystkim blok i atak z krótkich piłek. Obecnie trenuję w dwóch klubach, jednym młodzieżowym i to jest Salos Kalina Lublin i w jednym seniorskim na wypożyczeniu AS AKFON Lublin. <laughs>
Nazywam się Łukasz Szawracki, jestem trenerem piłki siatkowej w klubie Salos Lublin oraz w klubie AS ABK AKFON Lublin. Na co dzień trenuję Klaudię Więckiewicz w obu tych drużynach. Klaudia gra na pozycji środkowej. W momencie, kiedy przyszedłem do tej drużyny, była zdecydowaną liderką zespołu. Na niej spoczywał obowiązek zdobywania punktów i świetnie się z tego wywiązywała. Postanowiłem dać jej szansę gry również na wyższym poziomie, dlatego zaproponowałem jej grę w rozgrywkach trzeciej ligi w barwach drugiej drużyny, którą trenuję, to jest AS ABK AKFON Lublin, gdzie zastępowała jedną koleżankę, która tuż przed rozgrywkami wypadła nam ze składu. Jeżeli chodzi o styl gry Klaudii, jest bardzo skoczną zawodniczką, dużo widzi na boisku, jest bardzo rozsądna w swoich poczynaniach i tak naprawdę robi postępy w każdym elemencie, który dotyczy właśnie tej jej boiskowej pozycji. Ma bardzo dobry blok, świetnie zagrywa, również ostatnio poprawiła zagrywkę z wyskoku. Praktycznie w ataku jest nie do zatrzymania w tym momencie. Jest wyróżniającą się w ogóle zawodniczką w wojewódzkiej lidze juniorek i myślę, że niebawem będzie miała szansę za dobre wyniki pokazać swoje możliwości również na Mistrzostwach Polski juniorek.
Naszym największym osiągnięciem, bo nie osiągnęłam tylko sama, tylko cała drużyna, było wicemistrzostwo Polski na Igrzyskach Młodzieży Salezjańskiej, u nas w Lublinie organizowanych. Oprócz tego jeszcze myślę, że też większym osiągnięciem było udział w Światowych Igrzyskach Młodzieży Salezjańskiej, które odbywały się w Słowenii. Myślę, że profesjonalnie raczej nie będę grała w reprezentacji Polski w siatkówkę, bo jednak jestem trochę za niska na pozycję, na której aktualnie gram, ale na pewno siatkówka zawsze będzie ze mną gdzieś tam w życiu i chcę jak najdłużej trenować, o ile mi zdrowie pozwoli.
Mojej pasji zawdzięczam zdecydowanie bardzo dużo znajomości, bo dziewczyny z klubu są naprawdę przecudowne i wiem, że mogę się do nich zgłosić o radę nawet poza boiskiem, w życiu codziennym. Poza klubem też dużo nawiązywałyśmy znajomości na różnych wyjazdach. Mamy znajomych w każdej części Polski, <laughs> myślę, że mogę tak powiedzieć, i nawet poza Polski, z innych krajów. Pasja jest dla mnie takim oderwaniem się od rzeczywistości, bo jednak w życiu codziennym występują różne problemy, jest wiele obowiązków, a podczas treningu mogę o tym wszystkim zapomnieć i po prostu się wyszaleć. <laughs> Zachęcam wszystkich, którzy oglądają ten film, aby przyszli na trening siatkówki albo może znaleźli jakiś inny sport, który im pasuje, bo taki sport w życiu to jednak coś wspaniałego i też przede wszystkim dobre korzyści dla zdrowia, a też wiele znajomości, właśnie różnych wyjazdów i na pewno wspaniałe wspomnienia.